Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead Space'a trójki. Ze mną jest Kacper.
Nie ma.
No cześć, no to jedziemy windą. Co tu się dzieje?
Coś się...
Coś się zepsuło, nie?
Chciałem powiedzieć co innego, ale dobra.
<laughs> Wiem, co chciałeś powiedzieć. Ale to dzieci będą oglądać pewnie.
A nie wiadomo, nie wiadomo.
No nie wiadomo, ale wiesz.
To najwyżej cenzurę rzucisz takiego kruczka. Co mnie bijesz?
Ja ciebie? Serio? Da się?
Da się. Ulecz się.
Okej. <laughs> Naładowany.
Terra Nova.
Can you come to Cradle Ops, please?
Nie da się nigdzie indziej iść. Nie ma tu nic, nie ma.
Hey guys, if you're running low on ammo, don't forget your kinesis
Okej.
Czekaj,
module. Here, I found this recording when I was stuck on Titan Station.
O, jest, jest, jest.
moduły tu.
Bum. Skrapy.
Ale grubas.
Okay, whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them.
Dobra, wchodzę już na górę. Chodź tu.
Watch.
Idę.
Watch.
Co jest?
Coś tu będzie... No, muzyka się zmieniła, czyli że coś tu będzie.
Saved like 3 hours using this trick. You see?
Na razie mamy tego. I coś tu przyjechało, coś tu jedzie.
Gdzie niby?
Tam coś przyjechało. Pojechało. Czekaj, co? Use kinetics and grab launch enemy limbs.
Coś tu się stanie. Dobra, chodź dalej.
Ej!
Mówisz tu? O Jezus, jaka gruba Berta. Jakąś lepszą broń sobie zrobiłem. Jakieś takie fajne, taki jakby shotgun.
A ja poszedłem. A.
Dobra. I idziemy.
Byliśmy? Nie.
Jest zejście na dół.
Chodzę.
Tu nie ma już pudełek żadnych. Jestem zbyt dokładny chyba w tej grze. O Jezus.
Aha. Nie, co to jest?
Co to jest?
Nie ma ręki.
Drugiej też, nie?
Ale to pewnie będzie biło jak cholera.
Oh shit! This one's regenerating!
Regeneruje. La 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 la.
I'm not!
Wiesz co? My chyba mamy uciekać.
Nie, mamy to zeslowować i jeszcze raz to zabić.
To zaraz się zregeneruje. Ale możemy kopać, możemy.
Tak.
Chociaż chyba naprawdę trzeba uciekać przed tym.
Nie, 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 get the fuck out, proszę was, nie idźcie mi.
Ej, bo się już... Dobra. Dobra, dobra.
Ja bym to jeszcze położył na ziemię, żeby zyskać więcej czasu. O, teraz pieprzamy, szybko. Drabina, wbijaj.
No, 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 idę. Idę, ale on się powoli zbiera na tą drabinę.
Dobra, już chodzę.
Chodź, chodź. Jak coś, to będę cię osłaniał.
A mi nie działa.
Co? No wchodź.
No.
No i do góry.
Już mi drabinę, typie.
Jak ci mogę blokować, jak nie stałem w niej?
Stałeś przy niej i mi blokowałeś.
A, dobra.
Oho. Jestem sam cały czas. O.
To on już nie żyje.
Ale to jest ten regeneracyjny.
Nie, regeneracyjny jest gdzieś indziej. Nie, to ten fakt, to ten. <laughs> Zwracam honor, to ten.
Już byliśmy, kappa. Ale chyba tam mamy iść. No.
No tak, na pewno.
Ale to znowu ten.
A drugą rękę?
Zeslołuj go i tyle. Pieprzamy. Którędy? Tam.
Gdzie? Bo tu tego dużo jest.
No, co ty nie powiesz?
Ale jak na razie to nas dużo nie... No, mało kto nas uderzył.
Oho.
Użyłem coś.
A to idzie.
A to jakieś takie lewe, bo w ściany wchodzi.
Idzie dwa. Ła!
Jezus, a tu jest jakieś badziewie takie, no. Na wszelki wypadek.
I fuck, ja
Podeptać.
jestem w dupie, ja nie mam ammo.
Serio już nie masz?
Nie mam, kończy mi się. Tu mamy iść. A, fuck!
The tram will arrive shortly. Please stand by.
Brałem mu łeb. Kończy mi się HP.
Jezus, tu są dwa takie duże.
Dwa. O fuck! Help.
Dobra, próbujemy się oswobodzić.
Oho, oho, już mnie zaatakował, już mnie tu kolega gryzie i...
Ale ja już nie żyję.
Właśnie widzę.
Wzięli mnie we dwóch. Od jednego się uwolniłem, drugie mnie zabiło.
Kurde, mieliśmy tyle, a moja już mi się kończy już.
A nie masz z powrotem? Chyba masz z powrotem, bo cofło tutaj troszeczkę.
Coś tam.
A tutaj jest ten, do ładowania statików.
Ja!
Dobra, uruchom to szybko.
Już. Ej, bo kolega przyszedł już.
No i teraz będzie ich dużo.
Dobra, nóżki mi poszły.
Chwila, coś tu pisze. Ja nie wiem co.
Open up!
Biegną, biegną, biegną! Ej, za tobą.
Jestem do statików. A, tu jest.
Ja amunicja tutaj ciągle jest, no, rozlewana tak jakby. A, już koniec tych static recharge'ów, już nie ma.
Ej, uważaj, biegnie.
Po co ty na to marnujesz statika, jak to trzeba na te duże?
The tram will arrive shortly. Please stand by.
Pieprzam. A, ty już nie mam ammo w ogóle.
Zaś się rzuciło na mnie. Zdychaj, zdychaj. Chyba mu łeb odrąbałem. A to się rusza dalej. O Jezus. Wsiadaj szybko.
Siadam, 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 siadam. A!
Odjeżdżamy.
Ja cię pierniczę.
Okay, I made it to the tram.
Ej.
To był hardcore.
Looks like it stops at the mid and aft station.
Ja mam tylko 14 naboi.
The aft station's where the shuttle is parked.
And what about mid station?
Ja mam 190, 40, 442, 276 i 296.
Well, that would be the conning tower. Hey, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from
Wow.
To zmień broń.
storage there by a Lieutenant Tucker Edwards.
To są przecież dwie.
No właśnie w ostatnim mam tyle 14 naboi tylko.
Could be worth a look. Thanks.
A.
If I check it out, I'll let you know.
Okej.
Isaac out.
Czekaj, muszę zobaczyć. Aha, nikt nie... Okej. Ile mam hapca? Full.
Now arriving. Conning Tower.
Okej. Na pewno tu? Nie, jeszcze mamy gdzieś dalej jechać.
Nie.
O, bo jest jeszcze jedna stacja. Chodź tu.
Ale czekaj.
No chodź, bo to nie tu.
Ale tu coś znalazłem, halo.
Może i coś znalazłeś, ale to nie tu.
No chodź tu, ale tu na pewno tu.
No nie tu! Ciśnij sobie B wyraźnie. To nie jest to. Tutaj mamy kiedy indziej się dostać. A do... O, okej.
O.
No, nie ma drogi.
Na koło.
W dół. Okej. Czym to nie to, ale niech ci będzie.
Jak to nie to, jak tu jest, wiesz?
No nie to wciśnij B.
O, bench.
Po prostu nie to.
A dobra, bench się przyda szybko.
No, ty chcesz amunicję, nie?
No, szybko muszę co zrobić.
Zresztą ja też, ja wezmę tą, co mam w sejfie. Coś tam powinienem mieć. No, coś jest.
Dobra, zbyt dużo to ja nie mam, ale zawsze coś.
20, 20.
Po co?
I ze dwa medipaki. I idziemy tam, gdzie mamy jechać dalej. Okej. A tu coś leży. Amunicja. Okej.
A idziemy tam, mamy jechać, tu jest rozkład pokazany. Mamy jechać do mida. Mid.
No jesteśmy na mid. I nam każe jechać dalej.
Tu my się cofamy, lol.
Chwila, co? Na pewno tu? Jak coś, to będziemy jechać jeszcze raz.
To jest zrąbane.
Bo są trzy stacje.
I wrócimy na tej pierwszej z tymi typami.
Now arriving. Cradle operations.
No.
No, czyli że do...
Tutaj czekaj, ja to odpalę może.
Do tej na samej górze.
Nie da się na afta, musimy na mida.
To czemu kazało jechać dalej? A chciało jechać dalej. O, ten chomiczek wrócił do workbencha, trzeba będzie iść. Zwierzątko z surowcami. Wypuszczaj je czasami, przydaje się. Będziesz miał z czego amunicję robić. A teraz masz już tą amunicję, czy nadal brakuje ci jej?
Trochę mam po 70.
Okej.
Now arriving. Conning Tower.
Dobra, to skoro się nie da nigdzie indziej, tu jest zablokowane, no to idziemy tu.
Ej, tu coś jest.
Mimo że każe w tamtą stronę wyraźnie iść.
Tu coś jest, halo.
Gdzie, co ty masz?
O, co to jest?
No tak, tu jest jeszcze zablokowane. Musimy coś zdobyć. Póki co idziemy tu, gdzie był ten workbench. Do czego ty strzelasz?
Do szyby.
Tu?
Tu coś jest, czekaj. Ała, nie tak. Ała.
Dobra, chomiczek wrócił. Troszeczkę surowców pozbierał.
Co to mam? Konik. Konik, dobra, what the fuck.
Okej. Chomik.
Chodź teraz, otwarte jest.
A?
Da.
No okej.
Come on, Valerie.
To coś ty zrobił, że żeś to otworzył.
I see you.
Jak wchodzisz do pomieszczenia z tym benchem,
<laughs>
No.
były tam schody. Była jakaś karta.
Guess you were smart enough to make it past my lockout.
A, okej.
So you must not be one of those no-neck dipshits on the General's goon squad. But before you go patting yourself on the back, you should know that was me, Target.
Dobra, chomik, szukaj surowców, szukaj,
Your day is about to get a whole lot worse.
a my musimy się bronić.
Nawet nie mogłem puścić tego robocika. Aha, nie mogę puścić, bo otworzyłem dach.
Okej.
No.
Ładnie to tu nie jest. Ale nie, niech będzie. Tu będzie upgrade? Nie, tu jest amunicja. No niech będzie. Chomiczek szuka. Szukaj, szukaj. Ale my nie idziemy za chomiczkiem, my idziemy tu. Zresztą te strzałki na podłodze coś sugerują, nie?
No.
All the infected soldiers, they brought them up here for safekeeping.
Się coś kręci. Nie, myślę, że to się coś kręci.
You may think you can put a bullet in my dome, but I've got a ready-made army that says you can't.
Są, no, dwie.
Idziemy w górę, idziemy w górę, idziemy w górę, idziemy.
Nic tu na pewno nie ma. Jest jeszcze drabinka, ale to tą drabinką to jest tak samo chyba jak schodami, nie?
Jest jakiś chętny? Jest jakiś chętny?
A ja mam chyba lepsze. Takie z prądem. Nie było chętnych przecież.
Rozwaliłem. Ale coś rozwaliłem, patrz.
No tak, itemki dropłeś, no.
Ale nie, tutaj to. Tu była jeszcze jakaś kłódka, ja to rozwaliłem.
Aha, dobra.
<laughs>
Co jest tutaj?
Gotcha. Now it's time for a little fun. Computer, arm explosives. And detonate.
Power coś. To masz wsadzać chyba tu. Do tych.
Coś jest nie tak.
Warning.
Ten, jakbyś go posłuchał, to...
Contamination detected.
O Jezus.
Quarantine lockdown activated.
To mi tu skoczyło chyba przed ryjem, wiedziałem.
Jezus. Gdzie to jest?
I'm reading a quarantine
A, to
Przy mnie.
lockdown. Are you all right, Isaac?
wszystko do ciebie poszło.
No, not really. I'm not dead.
Leczyłbyś się, nie?
Well, there must be an override on one of the walls. Okay.
O ty!
I look forward as soon as I'm
Halo!
Co, okej.
not being stabbed in the face.
Ale ty nawalasz tą myszkę.
<laughs> W myszkę i w spację na zmianę.
Warning.
Okej, <laughs> więcej tego nie było.
Quarantine lockdown activated.
Jeszcze coś, co szczyla. Te małe.
O, ty. Pało mała.
Jeszcze.
Gdzie?
No, na dole. Okej, już nie żyje. Ale idą następne.
What?
Jakieś dziadostwo, które żyga tęczą.
Dobra, już mam dużo amunicji, mam 140.
Warning. Contamination detected.
Tego jest tu więcej.
Quarantine lockdown activated.
O, znowu hakujemy.
A, to dobra. Hakowania widzę, że nie pokażę.
O, otworzone.
Override accepted. Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
Tu dużo itemów leży na ziemi.
Guess you got a knack for killing anything that moves.
Dużo rzeczy do krawcenia.
Fine.
A ja jestem zbieracz.
But that arsenal of yours ain't gonna help you now. You can't kill electricity.
<gasps> Czemu nic nie mówisz?
Czego mówić miałem?
Łazi za mną coś.
No za tobą jeden, za mną drugi. Każdy ma swojego przeciwnika. Powiem ci, że byłoby gorzej, gdybyśmy tutaj grali chyba solo, nie?
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap.
Koop to jednak jest co innego.
Looks like a homemade job with a short-range transmitter.
A to trzeba rozwalić?
Short range, huh?
Dobra, nie.
Well, the control box must be nearby.
Chociaż?
If you can find it. I can shoot it.
Nie.
Thanks. Attaboy.
Ej, pomóż tam. Strzel w to.
Got it.
Wyłączyło się, dobra, wchodzimy.
No, widzisz? Wszystko się da. Tylko trzeba się patrzeć.
Czekaj, nie chcę przejść, zostaw go. Ale tu jest drugi.
A im to nic nie robi.
Wiadomo. Nie, zabiło go.
Nie zabiło go, tylko ja do niego strzelałem.
Tu jest. O.
Do góry?
Aha, to tak, dobra. Halo. Gdzie tu coś?
Szukamy, nie?
Ja już widzę.
Gdzie? A!
Strzelaj.
Podnosimy i idziemy.
O, jest, podniosłem kartona.
Ej, oddaj mi to.
Iściaj dalej.
Tam teraz światło daje lekkie.
Spowolnione obiekty, jakby to na to nie patrzeć, lecą wolniej.
Reload +1, clip +1.
O, muszę podnieść.
O, ammo. Mam full EQ.
No właśnie, ja też mam full eku. I zawalone medipakami. Drop. Drop. Zostawiam sobie tylko podwójne.
Nara. <laughs>
Okej, czyli że ja muszę chwilę poczekać, aż winda wróci na górę.
Nie, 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 get the fuck out, get the fuck out, get the fuck out. <gasps> Nie.
Zabili cię?
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, <laughs> ja muszę zjechać po tobie. A żeś mnie urządził?
Sam siebie urządziłem, nie ciebie.
<laughs> No, trzeba było nie zjeżdżać tak szybko, nie?
A bo coś się świeciło, to kliknąłem, no. Już otworzyłem. Czemu w niego ty nie rzuciłeś?
Rzuciłem tym.
Tak? Chyba coś nie widzę.
No to jest właśnie to, bo to nie jest wybuchowe, tylko to jest spowalniające. Wybuchowe jest czerwone, a to jest z slowem.
Okej, bo mi się ammo kończy. Tak.
Surprise, surprise.
Right, motherfucker.
Bet you didn't know you could reverse gravity plating and hammer someone into the ceiling. I gotta admit, I didn't either until I tried. Go on. Step into the gravity flow.
Tu.
I dare you.
Tu, tu.
No tu.
Drabiną ci Volta.
Edwards rigged up some kind of gravity well. Yeah, I see it.
Co?
There was a spike in power usage from environmental control when it triggered.
Nie, nie, nic, nic.
That must be where he's drawing power.
O, bench, tak właśnie.
O, przyda się.
Environmental isn't far from where you are, Isaac.
Chyba.
Tak, się przyda.
Here, I'll send you the coordinates.
Coś tam doszło. I w każdym odcinku craftowanie.
W każdej chwili craftowanie.
<laughs> Kiedy można, nie? To gdzie się amunicję tworzy?
Postać.
A, craft item.
No.
Ammo.
Small medpack, medium medpack. Large. Co to jest? Tungsten Torque Bar.
Nie wiem, co to robi. Zwykły wax, inventory stack.
Stack pack. Nie chcę. Chociaż ammo to tam sobie troszeczkę chyba zrobię.
Troszeczkę, ja żem go narąbał w cholerę.
I teraz tak, do save'u. Chociaż zrobimy tak.
To można sprzedać te małe.
Jak sprzedać? O, sell. Za 20 żelgu. Te duże są za 50. No czyli dwa razy tyle, ile kosztuje stworzenie tego. Tak? Tak. Small 40. No za połowę tego, co kosztuje stworzenie. Proste.
Medium kosztuje setkę.
Upgrade. Reload plus magazynek. To nie, to ja to się chcę go pozbyć. Remove. Cyk, cyk. I teraz tutaj. Zamiast Rate of Fire. Ale coś drze się w tle.
Ja już gotowy.
Coś się dzieje. Słyszysz?
Nie.
Aha, dobra. No bo ty masz wyciszoną grę. A u mnie to słychać strasznie. Dobra, idziemy dalej. Co to? Konserwę też da się podnieść.
Mamy godzinę. Dobra.
Wiesz co, skończyłbym odcinek w tym miejscu już.
Pa, się smażę w tym. <laughs> Usmażył się?
Jezus, ale te z tyłu się nie usmażyły.
O, dzień dobry. Coś jeszcze słyszę.
No, bo przeszedł sobie przez prąd. I tu jest. Strzelaj. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był Kondziu, ze mną był Kacper.
Cześć.
Cześć.